Pokazała klasę. Teraz przepiękna ryba. O, o panie! Wiślany krąp. Na razie jeszcze czekam z nęceniem. Nalepiłem wiadro full. Siedzi!
Polskie wędkarstwo na Islandii zaprasza na film.
Siadaj, tatuś.
Jesteś tak.
Siadaj, tatuś.
Siema, siema, witamy w kolejnym odcinku Polskiego Wędkarstwa na Islandii. Dziś mamy młodego adepta ze sobą. O, ja chyba nie nagadam dzisiaj, bo głos tracę. Ale w każdym bądź razie wypływamy sobie na jakąś rybkę. Dziś na trzy kajaki, tak jak mówię, młody z nami płynie, dziesięć lat. I się rwie na ocean, to bierzemy go. Także co, widzimy się na wodzie, nie przedłużamy, bo ja nie mogę mówić. Strzała. No dzisiaj, jak widzicie, mamy sporą falę. O, to się dopiero rozpędza. Siedzisz, młody? No to wskakuj na krzesełko. I masz się cały czas nas trzymać. I płyniemy pomału. Jedziemy! Zobaczcie, co się dzieje. Nie wiem, czy dzisiaj coś połowimy. Nie da rady płynąć pod wiatr. Coś tam się przesuwam, ale to jest katastrofa. Rozhulało się na dobre.
Pierwsze opuszczenie, ale zobaczcie, jakie są warunki. Chyba zaraz będziemy spływać, ale do brzegu. Proszę, pilker czterysta gram nie chce ustać. No zobaczymy. Daniel nie ma siły w ogóle płynąć. Nie dopłynie tu chyba. Cały czas go obserwuję, nie jest daleko, ale nie może sobie poradzić pod falę. Płynie bardziej w bok niż do przodu. Nie, to jest czterysta gram, to jest za mało. A nie mam nic cięższego. Zerwał się taki wiatr, że zaskoczyło nas to totalnie. Jaka tęcza zarąbista. No może to zwiastuje, że będzie ładna pogoda. <laughs> Choć nie wydaje mi się. I płyniemy dalej. Opuściłem na chwilę, ale jest taki uciąg. czterysta gram to jest za mało. Ale nic, musimy tak łowić. Jest na to sposób, trzeba po prostu dalej linkę od kajaka wypuścić i się pilker w końcu zacznie ustawiać. No ale zobaczcie, Daniel został gdzieś tam troszeczkę z tyłu, ale obserwuję go cały czas, bo będzie, jak staniemy, to będzie nas niosło w stronę Daniela i akurat się tam spotkamy i się chyba z nim przywiążę, bo będzie go wynosiło cały czas gdzieś na boki. Ale zobaczcie, nie ma możliwości bardzo płynięcia pod falę, ale próbujemy się przebić jak najdalej. Wiatr trochę zelżał, przynajmniej to nie ma takiego oporu płynięcia. Ale głos tracę hardkorowo. Chyba dzisiaj będzie jeden długi dryf, bo wypłyniemy jak najdalej, spłyniemy, już nie będzie sensu potem znowu pod falę tyle wachlować. Widzicie sami, co się dzieje. No i sytuacja wygląda następująco. Kestes popłynął do przodu, a ja musiałem stanąć, bo czekam na, na Daniela. Bo jest taka fala, i, a mam go pod opieką, także ciul w ryby. Ale on dzisiaj chyba nie będzie łowił, tylko dostanie dobrą lekcję pływania kajakiem, jak to jest na fali. Pływał sobie wcześniej z kolegami, jak było, jak była flauta, a teraz nie może kursu utrzymać prostego. Zniosło go prawie do portu. Teraz jak ja stanąłem, to dopiero ma punkt zaczepienia i płynie prosto na mnie. Ale takiego zygzaka zrobił, że by był dalej niż Kestes, jakby prosto płynął. Dawaj, Daniel, dawaj! Jutro zakwasy! Wędkowanie na oceanie to nie jest prosta sprawa. Widzicie go? A powinien stamtąd przypłynąć.
Pokażę wam palcem. Stamtąd powinien gdzieś przypłynąć, a on popłynął tak do portu prawie i teraz wraca zygzakiem. No ale młody jest dziesięć lat i tak mu chwała za to, że nie boi się i że chciał. No na razie jest, jedno branie miałem. Na razie jest kaszanka. Ale czterysta gram jest za lekko. Co, Daniel? Ciężko? No na fali nie ma lekko. Dawaj, dawaj. A pewnie się w ogóle zapytacie, co to jest za chłopak ten Daniel. To jest syn koleżanki i kolegi. Napalony na ryby, tak samo jak ja z Kestesem. A ma dopiero dziesięć lat. Także dzisiaj przyszedł z taką wędką, że jakby mu dwa dorsze siadły, to by od razu mu połamały. Zrobiliśmy mu zestaw na jedną gumę, ale jednak dałem mu taką swoją wędkę, ale nie z tym kołowrotkiem multiplikatorem, tylko zwykły kołowrotek. Ma wysoki kajak, wysokie siedzenie, także będzie mógł sobie, ale on dzisiaj i tak w sumie nie połowi, tylko pewnie będzie się uczył pływania na takiej fali. No ale na razie sobie radzi. Daniel! Płyń, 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 ja cię dogonię. Bo mu powiem, bo jeszcze to ma znaczenie, że on ma wędkę tak włożoną. Jak widzicie, ja mam tutaj na kajaku położoną, bo jak jest taki wiatr, strasznie kajakiem majta lewo-prawo. Myszkuje kajak. Także on musi to wziąć między nogi. Czekaj. Będzie ci lepiej płynąć, bo ci wiatr, wędka stoi i ci wiesz. Rozumiesz? Przywitaj się z widzami. <laughs> No mama ci pojechała wędkę kupić, nie? No. Powiedziałem jej, że ma ci kupić wędkę i koniec. Pojechała do Stykkishólmur i ci kupi, o taką żółtą będziesz miał jak ja. A kołowrotek zmontujemy. Dobra, wiosłuj, bo znosi. Łap kierunek na Kestesa, tak jak ci mówiłem, dziobem na niego. I cały czas. I jak wkładasz wiosło, to nie tak, że muskasz wodę, tylko całe wiosło wkładasz, całe to wiesz, całe pióro. O, i wtedy... A ten kajaczek masz dobry. Właśnie Daniel ma go okazję kupić za siedemdziesiąt tysięcy koron islandzkich. To jest tam ponad dwa tysiące złotych, dobrze, ale opłaca się. Jak Kestes? Coś było?
Nic, jedno branie.
Jedno branie. Cześć, ja ci zaraz już to wiosło zabieram. No u mnie też było jedno branie, ale najważniejsze, że Daniel dopłynął. Kurde. No ale wiesz.
Daniel!
No.
Oho!
Dawaj, dawaj! Już zaraz będzie odpoczynek!
Jeszcze za godzinę!
Nie no, już dobrze mu idzie. Powiedziałem, jak ma płynąć, żeby się kierował na ciebie cały czas i płynie, dobrze.
Dobra.
Daniel, pomyśl sobie, że w nagrodę będziesz miał wędkę. <laughs> Wiosłuj, wiosłuj. Ale nogi weź sobie prosto, bo ci tak źle wiosłować. Nogi w kajaku, chcesz wypaść? No widzisz, elegancko płyniesz. Płynią tak równo. Jedziemy, młody niech się uczy. Płyniemy maksymalnie ile będziemy mogli wyżej. Znaczy wyżej, cały czas mi to z rzeki zostało. No pod falę maksymalnie jak najdalej od brzegu, żeby potem już tylko dryfować, bo nie jest zdatne w taką falę pływać. Uuu. No i dopłynęliśmy, ja już nigdzie się nie przestawiam. Woda chlapie w twarz. Tu jesteśmy na jakiejś głębokości około trzydziestu metrów po plecionce, wnioskuję. No Daniela widzę, jest bliziutko. Zaraz dopłynie, już też się nie może doczekać łowienia. No zobaczymy, czy coś będzie brało. No fala jest, jak widzicie, ostra. Fala to jest pół biedy, tylko żeby tego wiatru takiego nie było napierającego. Pcha tak kajak, że czterysta to jest naprawdę mało.
O, papa!
Dobra fala, co?
No. Aż nie widać kajak.
<laughs> Jak Kestes jest dalej i jest niżej na fali, ja tak samo, to by mu głowę widać za, za falę.
To, to jak robimy?
Tylko wiesz co, jak czterysetką, to będzie bardzo pod kajak wchodzi, będziemy się plątać chyba. O tak może spróbujmy ustać koło siebie. Zobaczymy, jak będzie niosło. Chwilę, wiesz, pięć minut zobaczmy, czy ciebie będzie szybciej niosło, ale wydaje mi się, że będzie ciebie szybciej niosło.
Szybciej, na sto procent.
No opuść, zobaczymy.
O,
<laughs> Dopływa i Daniel. <laughs> Śniadanko na kajaczku. Mm. Nigdy mi tak dobrze nie wchodziło śniadanie. <laughs> Płynie specjalista od Isy. <laughs> No mów.
Ja za tam, żeby nie niosło do brzegu normalnie, a nie wychodzi.
O, no.
Jak najbliżej.
No wiosło, ja też tam zaraz podpłynę. No, żebyśmy razem się mniej więcej trzymali. Daniel! Płyń do nas! Za Kestesem!
A ja dokańczam kanapeczkę i dopiero gdziekolwiek płynę. Jednak widzicie, że zmiana planu. Nie dryfujemy do portu, tylko dryfujemy do miejsca docelowego tam naprzeciwko mojego domu. Czyli musimy maksymalnie do góry się zbliżyć. Jest rybka pierwsza. Kestes też przed chwilą miał, ale mu spadła. Dorszyk nieduży. Dorszyk! Tak! Kotwica pordzewiała. No ale już jakaś rybka jest, to już inaczej się będzie pływać. Spadaj. Idź po dziadka. No myślałem, że już może być wypad na pusto. Chyba raz tak miałem na kajaku, że nic nie złowiłem. Tak! Kestes miał coś ładnego, bo ładnie tykę gięło. Słoneczko. O, mogłoby wyjść, bo chłodno, jak się nie wiosłuje. Wszystko mokre, bo chlapie fala. Daniel znów źle płynie, płynie pod falę i nie może dopłynąć do nas coś. No coś malutkiego. Nie gadam, bo mnie gardło boli. O, dorsiak, pilker! Zobaczcie to. Uciekaj. No i dryfujemy i na razie wyników jako takich nie ma. Daniel, kurczę, płynie tak jakby w miejscu tam stał. Tu dzisiaj by było sześćset dobre. Kestes może na dorsza chodź. Na dorsza może popłynie, może tam jeszcze jest. No bo tak wiecie, próbujemy szukać isy cały czas. Bo dorsz to wiemy potencjalnie, gdzie może stać. Ale już zaczęliśmy go omijać na rzecz isy. Czyli tego łupacza. No ale zobaczymy, jak nas będzie w ogóle niosło. Nie mam zamiaru dużo pływać w taką falę. No cóż mogę powiedzieć, trzeba się zawijać do domu, bo pogoda się cały czas pogarsza. Daniel dostał lekcję <coughs> prawdziwego wędkarstwa morskiego z kajaka. Na takiej fali to nie ma żartów.
Nawet tutaj wiecie co, zapłynąłem gdzie zawsze był dorsz i pusto. Nawet jednej sztuki, ale już jest duży odpływ i on może stać głębiej. No ale nic. Też są takie wypady. Mówiłem, będę nagrywał wszystkie. Nawet te bez ryb. Choć jakieś tam dwa dorszyki maluśkie się udało złowić. Kestes złowił isę. Niedużą, ale jeszcze ona jest. Zapewne. Także my jeszcze chwileczkę tutaj połowimy bliżej brzegu i będziemy się zaraz żegnać. No nic. Trzeba kończyć te wojaże. O przynętach nic nie opowiadałem, bo nie było bardzo nawet do czego, bo nie, nic nie złowiliśmy bardzo. Takie tutury islandzkie. Standardowo. I ten pilker od Kestesa z Ukrainy. Z Ukrainy, z Litwy. Oj, głos mam taki zajechany, że masakra. Zakładam rękawiczkę i rura do brzegu. Już niedaleko mamy Daniela, kurczę, gdzieś tam wywiało, zanim on dopłynie. Znaczy jest przy samym brzegu, ale daleko od miejsca docelowego. Także co? Dzisiaj myślę, że ryba jest, na pewno jest, tylko to, że nie mogliśmy się swobodnie przemieszczać i szukać jej, to dlatego nie było ryb w tym odcinku za bardzo. No dwa dorszyki, jak mówię, małe widzieliście, ale to, to nie to. Chociaż też taka przygoda na fali musi być od czasu do czasu. No ale mówię, zawsze było tak, że napływaliśmy, albo była ryba od razu, albo jej nie było wcale. Szukaliśmy, szukaliśmy, no i w końcu któryś z nas napływał. No a dziś było to uniemożliwione poprzez ten wiatr. Ciekawe jak jeszcze chłopaki, bo może coś, coś się udało im złowić, bo się rozdzieliliśmy teraz pod koniec. Daniel to już do brzegu spływał. Machnąłem mu wiosłem, żeby płynął do brzegu, bo wiatr się wzmagał, a to niebezpiecznie. On jest jeszcze za młody na, na takie fale. Kestes taką rozgwiazdę złapał. Przywiózł, żeby wam specjalnie pokazać. Piękne. No i co? Ten palec w górze oznacza to, że już kończymy na amen. Naprawdę, wychodzimy trochę... Ja to zmarzłem, a ty? Zimno, nie?
Jak zimno.
Zimno? Tobie gorąco? Opatuliłeś się.
Nie gadaj.
Ja to zmarzłem, jak nie wiosłowałem, to mi zimno było. Także co, ty Kestes złowiłeś jedną isę. Mówi, że złowił jeszcze ładnego dorsza. Takiego ponad trzy kilo na pewno.
Ja napłynąłem tam, gdzie zawsze, w, te, w tą miejscówkę, gdzie dorsza Kestes i nic nie było. Także mówię wam, nie zawsze ryba jest w tym miejscu, ale mówię, jakbyśmy mieli możliwość pływania, szukania ryby, to byśmy znaleźli. Jak jest isa mała, to jest i duża.
No, no było i
Złapał Kestes jedną, tak, no łupacza, cały czas mówię isa, isa. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku, taki też odcinek musi być na bezrybiu. Strzałeczka, ziomeczki.
Jeżeli podobał Ci się film i chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję i dzwoneczek. Pozdrawiam, Paweł. Polskie wędkarstwo na Islandii.